Jest identyczne.
Nie jesteście gotowi na sojusz z Grzegorzem Braunem?
Dlatego, że postawa Grzegorza Brauna no, jest postawą, która godzi w polskie interesy.
Co konkretnie pan ma na myśli?
O, to długo musiałbym na ten, na ten temat mówić.
No to krótko, jeden przykład. Co, co godzi w polskie interesy z tego, co robi Braun?
Bardzo, bardzo wiele. Bardzo wiele. Bardzo wiele. No to, to wszystko, co dotyczy, to, co dotyczy Rosji, tak bym powiedział. To wszystko, co, co Rosji dotyczy.
Uważa pan, że Grzegorz Braun jest agentem Putina?
Proszę pana, no to, to znowu wchodzimy, wchodzimy na...
No, proste pytanie.
Ja sądzę, że na niektórych wypowiedziach Grzegorza Brauna i na niektórych czynach korzysta Rosja. To z, no, no to znowu wchodzimy w szczegóły.
Jakich konkretnie? Ale to jeden przy...
A miało być ogólnie. No miało być ogólnie, a pan mnie...
Ale jeden... Ale, ale ja teraz proszę o konkrety. Panie ministrze, jaki czyn Brauna jest prorosyjski czy proputinowski?
Wie pan, ale, ale zostawmy tego Brauna.